W tym filmie pokażę Ci trzy sposoby na to, jak dodać pasek cookies na Twoją stronę internetową opartą o WordPressa. Zapraszam do oglądania. Stronie. Teraz pokażę Ci trzeci, najbardziej zaawansowany sposób, który daje Ci już więcej możliwości, który jest również najtrudniejszy we wdrożeniu, ale sprawdza się dobrze przy większych projektach. Wejdź w link, który znajduje się w opisie tego filmu i zobaczysz taką właśnie stronę Cookiebot. Jak wygląda w praktyce to rozwiązanie? Na naszej stronie po wdrożeniu tego rozwiązania pokaże się taki pop-up i tutaj będzie mógł klient sobie wybrać, które dane marketingowe, które pliki cookies mają być wykorzystane podczas przeglądania strony. Mamy tutaj jeszcze informacje na temat firmy, możemy tutaj dodać dodatkowy tekst związany z polityką prywatności czy warunkami korzystania z portalu. No i mamy tutaj jeszcze dodatkowe opcje. Możemy odrzucić te pliki, te warunki, możemy je zaakceptować i wtedy możemy ustawić różne warunki związane z tym, co się ma wydarzyć na naszej stronie. Żeby skorzystać z tego rozwiązania, musimy założyć tutaj darmowe konto. I mamy tutaj od razu cennik, pokażę Ci, jak to działa. Jeśli mamy jedną domenę, która ma mniej niż 100 podstron, no to wtedy to rozwiązanie jest bezpłatne. To rozwiązanie w wersji bezpłatnej ma pewne ograniczenia, na przykład pokaże się logo producenta tej wtyczki, ale nie będzie nam to aż tak przeszkadzać. Klikamy sobie Try for Free, czyli zobacz za darmo, wypróbuj za darmo i wpisujemy nasz adres e-mail i hasło. Po stworzeniu konta musimy się zalogować i będzie tutaj nasza pierwsza grupa, czyli możemy sobie tutaj wpisać na przykład sklep w dzień. Sklep w dzień, czyli poradnik związany z tworzeniem sklepu internetowego. Jeśli chciałbyś stworzyć taki sklep, to zapraszam Cię do innego filmu. I teraz musimy dodać sobie domenę, która będzie przypisana do tego konta, czyli wpisuję sobie tutaj sklep w dzień. Po wpisaniu domeny klikam Enter i domena jest zapisana. Teraz mogę przejść do kolejnych elementów, czyli wchodzę sobie na dialog i tutaj mamy informację na temat wyglądu tego pop-upu. Czyli gdy kliknę sobie Preview, no to tutaj będą właśnie te najważniejsze informacje. Tutaj od razu wszystko jest po polsku, więc nie musimy się przejmować tłumaczeniem, ale mamy od razu taki gotowy pop-up, który będziemy mogli sobie edytować. Mamy tutaj kilka wzorów. Niestety w wersji darmowej możemy wybrać tylko te podstawowe elementy, ale możemy też pewne rzeczy pozmieniać w dalszych opcjach. Mamy aktywne widgety, możemy sobie wybrać, czy to ma być właśnie czarne czy białe. Po zmianie będziemy mieć tutaj ten pasek jaśniejszy. Mogę sobie to zamknąć. Następnie mamy zakładkę Content, czyli najważniejsze informacje dotyczące tego, co wyświetli się w tym pasku informacyjnym. Mamy tutaj szereg informacji związanych właśnie z tym paskiem. Teraz przejdź do ostatniej zakładki Your Script i tutaj mamy możliwość dodania tego kodu na dowolną stronę internetową, nie tylko stronę opartą o WordPressa, i możemy sprawić, aby ten skrypt automatycznie blokował pewne pliki cookies, na które użytkownik nie wyrazi zgody. Możemy też wybrać opcję manualną i wtedy wybrać ręcznie, które skrypty mają zostać zablokowane. Wystarczy, że klikniesz sobie w ten link i będziesz miał konkretną instrukcję w języku angielskim, jak to zrobić. Ale z racji tego, że mamy WordPressa, możemy skorzystać z gotowej wtyczki, która została przygotowana właśnie przez to rozwiązanie. Jest to prostsza opcja, więc właśnie tą opcję Ci pokażę. Wracamy do sklepu i wpisz sobie tutaj Cookiebot. Będziesz miał taką właśnie wtyczkę. Cookiebot, klikamy zainstaluj, a następnie włącz. Wtyczka została włączona. Przejdź do paska po lewej stronie i wejdź na ustawienia. I teraz musisz połączyć się z Twoim kontem Cookiebot, które utworzyliśmy wcześniej. Czyli mamy tutaj ID. Wchodzimy sobie na konto w zakładkę Your Script, kopiujemy sobie ID i możemy sobie wybrać automatyczne blokowanie. Wybieramy jeszcze język polski i klikamy zapisz zmiany. Po wprowadzeniu tego ID będziesz miał informację, że pasek jest dodany, od razu wszystko się wczytało, znaczy to, że integracja działa. Wchodzę sobie na moją stronę i mam tutaj piękny pop-up związany z plikami cookies. Jest tu dużo opcji, będzie to bardzo nieprzyjazne dla użytkownika, no ale będzie to na pewno zgodne z prawem, jeśli odpowiednio to skonfigurujecie. Ale wszędzie są zera, czyli tak naprawdę moja strona nie ma plików cookies. Jest to oczywiście niemożliwe, bo jest to sklep internetowy. Więc co się stało? Mamy tutaj informację, że ta strona jest skanowana przez właśnie ten system po raz pierwszy i dopiero po tym skanowaniu pokażą się tutaj pliki cookies. Jeśli dalej się nie pokazują, to znaczy, że błędnie skonfigurowałeś wtyczkę, więc trzeba przejść ten proces konfiguracji jeszcze raz. Jeśli masz wersję Pro, no to obsługa klienta może Ci w tym pomóc. Dziękuję Ci za zobaczenie tego filmu, zapraszam Cię do subskrypcji kanału i do zostawienia lajka pod tym filmem, aby docierał do jak największej ilości osób. Pozdrawiam i do zobaczenia w kolejnych filmach. Krzysztof Gonet.